Dobry wieczór, Bogota. Teraz po plecaczek i cztery godziny na lotnisku, czekając na świt, żeby móc transportem publicznym przenieść się do hostelu. Witamy w Kolumbii. Póki co powiem, że jest siedemnaście stopni i dla mnie to jest szok związany z temperaturą, ponieważ w Iquitos było bardzo gorąco, duszno. W Limie też było ciepło, a tutaj zimno. Kurtkę ubrałam aż. Ogarnięcie tutaj tej komunikacji miejskiej do najłatwiejszych nie należy, no ale już wiem, gdzie jechać i jaki mam numer swojego busa. Dotarłam do mojego hostelu. Wczoraj po dotarciu do hostelu o ósmej rano musiałam czekać na check-in do godziny prawie czternastej. Później yy, poszłam spać i właściwie spałam całe popołudnie i całą noc, ponieważ musiałam odespać nieprzespaną noc, yy, którą spędziłam na lotnisku w Limie, a później w Bogocie. A dzisiaj idę zwiedzać miasto. Pada deszcz, jest szaro, ponuro, mgliście. No ale mam kartę na komunikację miejską, więc ruszam. Mój pierwszy przystanek, Muzeum Narodowe w Bogocie. Idę. Kolekcja, muszę przyznać, dosyć spora, niesamowita.
A tutaj jedna z prac Fernando Botero, który wszystko malował większe, pogrubione i tym się charakteryzował. Tutaj mamy pomarańcz. Ogromną. Póki co zauważyłam, że jest bardziej czysto niż w Limie. Bo w Limie wszędzie walają się śmieci na ulicach. Tu jest trochę czyściej. Nawet powiedziałabym czyściej niż w takiej Warszawie. I ceny są tańsze. Chodzi mi o jedzenie i takie zwykłe produkty. Nie wiem jak z innymi rzeczami, ale na razie właśnie to zauważyłam. Co ciekawe, lejsy tu się nie nazywają lejsy, tylko margarita. Taka ciekawostka. A tutaj mamy Chagalla. Chyba nie muszę przedstawiać. Kreska charakterystyczna dla Picassa. Oryginalne jeszcze nie miałam okazji widzieć. Mona Lisa. Botero nie zajmował się tylko malarstwem, ale także rzeźbą. Tutaj mamy Adama i Ewę w jego wersji. Biblioteka Luis Angel Arango, która charakteryzuje się tym, że posiada największą kolekcję książek w Ameryce Południowej.
A tutaj plac Bolivara. Pałac Sprawiedliwości. Spalony doszczętnie przez Pablo Escobara. Jeżeli oglądaliście Narcos, to znacie historię. Teraz wejdę, się uda, bo widzę, że jest remont. I zobaczymy od środka. Katedra w Bogocie prezentuje się tak. To jest smutniejsza część Bogoty. Ludzie tutaj żyją w parku. Nie wiem dlaczego, ale tak to wygląda. Dzień dobry w sobotę. Dzisiejszy dzień mam zamiar spędzić również bardzo aktywnie, bo chcę y, zrobić trekking na górującą nad Bogotą górę, góra Montserrat, która ma ponad trzy tysiące metrów wysokości. I cieszę się, bo jest przejrzysto i będzie ładny widok na miasto. Idę na górę. Uzupełnię tylko informację, że to wzgórze ma trzy tysiące sto pięćdziesiąt dwa metry. Nawet mogę tutaj trochę poczuć klimat jesienny w Kolumbii. W drodze na szczyt piękny punkt widokowy. Już widać dosyć sporą część Bogoty. Śliczna jaszczurka. Trochę czuję się, jakbym była na grzybach z moim tatą albo z babcią. Taki sam klimat.
Jeszcze trochę i będę, ale niestety jeden mój but skończył w błocie. Dzisiaj będzie pranie. Dotarłam. Z przygodami, ale się udało. A tak prezentuje się Bogota z trzystu stu dwudziestu pięciu metrów. Po sześciu kilometrach wędrówki tutaj na szczycie postanowiłam spróbować pierwszego charakterystycznego dla Bogoty deseru, czyli oblatów. Coś jak nasze andruty, przełożone y, masą słodką, y, mleczną. Do tego gorąca czekolada i energię, zastrzyk energii zrobiony. Tam już zbliża się deszcz i burza, to znaczy, że trzeba się zbierać. Z tego co widziałam, zaczyna się psuć pogoda. A jeszcze ludzi dużo dosyć wchodzi na górę. Hejka! Mhm. Dotarłam do miejsca, o którym dowiedziałam się oglądając serial na Netflixie dotyczący kuchni ulicznej Ameryki Południowej, Ameryki tutaj Łacińskiej. I jeden odcinek był poświęcony właśnie Bogocie i street foodowi z Bogoty. No i przyszłam tutaj spróbować tego, co polecali. Szukam tego lokalu teraz. Można tutaj spróbować jedzenia z całej Kolumbii. Gromada psów wychodzi sobie na spacerek, chyba ze schroniska. Tak prezentuje się bañuelos, czyli taki pączek, tu akurat z serem, a drugi mam z takim kremem, arequipa się nazywa.
Dziewiąta rano. Jeden pas całkowicie wyłączony z ruchu dzisiaj i przeznaczony do uprawiania sportów. Ludzie mają cały pas dla siebie, czy to rowerami, czy to biegać można. Fajnie. Dzisiaj niedziela, co oznacza, że dużo muzeów ma wejście za darmo, więc dzisiaj będzie dzień muzealny, ale też y, pochodzę po uliczkach w najsławniejszej dzielnicy Bogoty, La Candelaria, i jutro już się stąd ewakuuję dalej. Odwiedzam Muzeum Złota, najbardziej polecane w Bogocie. Co ciekawe, żeby wejść tutaj do muzeów, trzeba przedstawić certyfikat szczepienia i wtedy można spokojnie wejść. Narzędzia używane do wytopu złota. Jedno jest pewne, mieli fach w ręku. Zobaczcie, jakie to jest malutkie. Wyżej mamy powiększenie, jak to wygląda. Bardzo misterna robota. Tu jest tyle do zobaczenia. Wszystkiego nie nagram, ale ten najciekawszy, najładniejszy według mnie. A tutaj krokodyl i żabka. Złoto w połączeniu z szmaragdami, z których Kolumbia też słynie. Niestety dzisiaj Muzeum Szmaragdów jest zamknięte, więc nie odwiedzę go. A po środku trochę mi przypomina Hannibala Lectera, jeżeli oglądaliście, to też dostrzeżecie podobieństwo.
To jest naprawdę bardzo, bardzo malutkie. Będzie napój z trzciny cukrowej. Następująco, a smakuje, zaraz powiem. Pyszny, orzeźwiający, słodziutki. Jest to miks y, razem z limonką, więc pyszny. A dzisiaj fajnie pogoda dopisuje cieplutko, więc jest obcy, jest predator, skumplowali się chłopaki. Teraz znajduję się w Muzeum Simona Bolivara, kolumbijskiego bohatera narodowego. I zaraz y, idę do muzeum zobaczyć, jak mieszkał, bo to jest jego dom. I sławna szabla Bolivara, symbol walki o wolność Kolumbii. Podoba mi się. Jeżeli ktoś z Was będzie zwiedzał kiedyś Bogotę, to Pałac Bolivara niech zajmie miejsce na Waszej liście też rzeczy do zwiedzenia, bo jest tu dużo zieleni, spokój. Jeszcze piękne armaty z brązu z tysiąc siedemset sześćdziesiątego drugiego roku. A tu taki normalny bañuelos bez nadzienia w środku. Słony pączek.
Ale dobry. Mercado de las Pulgas dzisiaj. A tutaj taki owoc. Disculpe, ¿cuánto nombre? Guanaona. Oh, es grande. Oh, gracias. No, to już wiecie, jak wygląda ten owoc, z którego jadłam lody, będąc jeszcze w Huanchaco. Można powiedzieć, że to jest taki swego rodzaju pchli targ. Jest tu też lokalnym rękodziełem i taki targ różności. Pchli targ. O, oblacik. Gracias. Okay. Znowu będę jeść oblata. Tutaj zapomniałam powiedzieć ciekawej historii związanej z oblatami. Właściwie każda budka, która je sprzedaje, każdy wózek ma zdjęcie Micka Jaggera właśnie trzymającego oblata. Ponieważ podczas trasy koncertowej właśnie Mick zakupił takiego oblata, zrobiono mu z nim zdjęcie. No i reklama dźwignią handlu. Teraz każdy sprzedawca mówi, że to właśnie u niego Mick zakupił oblata. E, taki najbardziej tradycyjny kupił właśnie z karmelem oraz z dżemem. Godzina w pół do drugiej. Dzisiaj od rana ogarniałam YouTube'a i trochę też planowania, gdzie tu pojechać, bo nie mam na razie pomysłu. Ale chyba już pojadę na, na północ pomału, bo tak do dwudziestego pierwszego grudnia chciałabym już być w swoim miejscu, gdzie spędzę święta. A dzisiaj na wczesny obiad arepa, czyli placek z mąki kukurydzianej. I tutaj akurat w środku z nadzieniem serowym. Podzieliłam się arepą z gołębiem. Teraz już sprowadził kumpla. Idę na gorącą czekoladę do najstarszego lokalu w mieście. Nazywa się Puerta Falsa, czyli otwarte drzwi. I nie byłoby w tym nic dziwnego, yy, gdyby ta gorąca czekolada nie była z serem. Jest to chocolate con queso.
Jest to najstarsza kawiarnia, w której ponoć przesiadywał sam Bolivar. Gorąca czekoladka z serem w kawiarni w mieście. No i ser jest w środku. Pływa sobie w czekoladzie. Dla mnie trochę szalony pomysł, ale muszę wam powiedzieć, że smakuje całkiem dobrze. To się nazywa talent. Wczoraj widziałam, jak pan to rysował. A tutaj pan tworzy cudowne dzieła z nic nie wartych wenezuelskich. Tam jest taka inflacja, że nic nie jest warte. Kościół pod wezwaniem świętego Franciszka, najstarszy kościół w mieście z szesnastego wieku. Po trzęsieniu ziemi został odbudowany w osiemnastym wieku. Wszystko tu ocieka złotem. Przepiękne uliczki dzielnicy La Candelaria. Jeżeli przyjedziecie do Bogoty i zapytacie się, gdzie najpierw się udać, to właśnie tutaj. Kościół La Candelaria. Pracę nad nim zaczęto w tysiąc sześćset trzydziestym szóstym roku.